Nazywam się Hagenbeck. Philip Hagenbeck. Kim jestem? Szpiegiem. Zupełnie zwyczajnym. Byłem trybikiem w pewnej specyficznej machinie, jaką każde rozsądne państwo powołuje, aby widzieć i słyszeć to, czego jego rywale nie chcą ujawnić publicznie. Pokażę wam szkolenie wywiadowcze, szczegóły pracy Departamentu Pierwszego M S W i funkcjonowania centrali wywiadu. Zapraszam do mojego świata, świata zwyczajnych szpiegów. Nie będziecie rozczarowani. Philip Hagenbeck, zwyczajny szpieg.